Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników perfum. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z opowieścią smutną, refleksyjną, w jakimś sensie intrygującą, ale też przerażającą, taką bardzo, bardzo życiową. No, dźwięki w tle, które słyszycie, to z jednej strony ptaszki, z drugiej strony moje pieseczki, też takie ptaszyny. Przychodzę dzisiaj z koszyczkiem perfum, bardzo szczególnych. Można je nazwać perfumami wojennymi. W książce, którą omawiałam w filmie opublikowanym kilka dni temu, Sekretne życie Chanel, jest bardzo wyraźnie powiedziane, że nie byłoby Chanel, gdyby nie dwie wojny. Pierwsza wojna światowa, Chanel numer 5, a być może i rzeczywiście projektantki. I druga wojna światowa. Pierwsza wojna światowa przyniosła taką zmianę mentalności. Kobiety zaczęły się zachowywać inaczej, ubierać inaczej, no i oczywiście potrzebowały innych perfum, perfum chłopczycy. I piątka dała właśnie to, czego kobiety wtedy potrzebowały. Takiego nowego imidżu, tak powiedzielibyśmy dzisiaj. No to pokażę od razu te, które mam tu od widza, wintażowa edycja wody perfumowanej. I tu już zaznaczam, że woda perfumowana jest stosunkowo nową kreacją, co świeższą. Ja wyczuwam dużą różnicę między wodą perfumowaną a wodą toaletową. No tu mam takie starsze opakowanie wody toaletowej, coś tam jeszcze jest. To tak tytułem dygresji, a perfumy wprowadzone, no przyjmuje się oficjalną datę, 21 rok, 1921, a Ernest Beaux, czyli perfumiarz, który te perfumy skomponował, wspominał, że rok 1920 jest datą powstania tych perfum. Pozwólcie, że w ramach pewnego przerywnika powącham te perfumy, no i one stały się, to jest właśnie ciekawe, błyskawicznie legendą, czy błyskawicznie hitem, a zaczęło obrastać w legendę po II wojnie światowej, kiedy to początkowo Niemcy okupujący Paryż, a potem alianci, którzy wyzwalali Europę, stali karnie w kolejce po piątkę. Tyle chcieli przywieźć z Europy do domu, czy z Paryża. No i skoro jestem przy żołnierzach, to jeszcze wspomnę o takiej kwestii, że rzeczywiście rola żołnierzy w rozpowszechnianiu zapachu jest absolutnie nie do przecenienia. Otóż żołnierze amerykańscy, którzy z kolei po I wojnie światowej zostali w Europie, wracali do tego domu no, po prostu powoli. Wyekspediowanie z powrotem do domu 2 milionów żołnierzy, był to proces, to trwało, więc oni po prostu w tym czasie korzystali z tych europejskich dobrodziejstw, luksusów. No, bo tym takim najtańszym luksusem to każdy producent perfum Państwu powie, są perfumy, więc oni jadąc do Ameryki musieli zabrać ze sobą flakonik perfum. Tak po pierwsze, jak i po drugiej. Jeszcze ciekawa kwestia związana z II wojną światową jest to, że perfumy Old Spice były perfumami żołnierzy amerykańskich i oni też przywieźli właśnie ten zapach ze sobą do Europy, ponieważ Producent marka Shulton po prostu no, udało jej się zdobyć lukratywny kontrakt na dostarczanie armii takich środków higienicznych, bo płyny po goleniu, bo to myślę, że głównie o taką wodę chodziły, właśnie taką rolę spełniały. No ale to nie są jedyne perfumy, które mają bardzo silny związek z wojną. Druga wojna światowa przyniosła poza przeogromną popularnością marki Chanel i perfum numer 5, przyniosła nowe perfumy. Bardzo wielu, coś tu zwierzęta wariują, bardzo wielu producentów czy twórców mody chciało mieć własne perfumy. I właściwie można powiedzieć, że otwierając jakąkolwiek, powiedzmy, powojenną premierę kolekcji, no, chcieli uzupełniać to perfumami. Najsłynniejszymi perfumami, jeszcze robionymi już pod koniec wojny, są perfumy, to warto o nich wspomnieć, bo one były reglamentowane. Po prostu kobieta marki Rochas, już pokażę flakonik, też taki już odrobinę wintażowy, bez napisu, no, został w trakcie zbyt intensywnych porządków usunięty. Perfumy zrobił Edmund Rudniczka, który potem będzie pracował dla Diora i powiedział taką ciekawą rzecz. Zrobił te perfumy, czy pracował nad nimi w 1943 roku, siedząc w jakimś nieprzyjemnym mieszkaniu, w miejscu, którym oczywiście w Paryżu, który po prostu był miastem okupowanym przez Niemców. I jak wspomina, siedział w pomieszczeniu w najgorszych dniach wojny w budynku, który miał po jednej stronie wysypisko śmieci, a po drugiej fabrykę farb. W jakiś sposób znalazł inspirację do nakładania na siebie zmysłowych akordów bursztynu, mchu dębowego, paczuli, śliwki bursztynu, mchu dębowego, drzewa sandałowego, tworząc wyrafinowany szypr. Tak, to są właśnie te perfumy, perfumy szyprowe. Dużo właśnie perfum po wojnie to były perfumy szyprowe. No ale to jeszcze, jak wspominam, wojna. No z wiadomych przyczyn dostęp do perfum był ograniczony, bo po prostu brakowało składników. Ciekawa rzecz o wojnie, o składniki. No tak można to roboczo powiedzieć, to film, który jest na YouTubie dostępny, Wojna o Chanel. Także możecie Państwo mieć wyobrażenie, że no oczywiście z oczywistych względów pewnych składników do perfum nie było. No i takimi bardzo ważnymi perfumami też będą perfumy szyprowe. To są perfumy marki Carven, Pazur, mój pazur, Ma Griffe. Szczęśliwie mam kilka flakoników, więc zaraz Wam pokażę. To jest jeden ze starszych, które mam. Tak wygląda. Też piękny szypr. Marka w 1946 roku wprowadziła te perfumy. O, jeszcze był taki flakonik.
I mam jeszcze, także już się tego nazbierało, jeszcze taki. No więc zapewne zauważycie powtarzający się motyw, zielono-białe pasy, no i ogólnie zielony kolor. I premierze tych perfum towarzyszyło takie specyficzne wydarzenie. Można powiedzieć, że na granicy dobrego smaku. Otóż producent perfum wynajął samolot i zrzucił na malutkich spadochronikach, które miały taki deseń, właśnie paski biało-zielone, takie małe kartoniki z próbeczkami tychże perfum. Także były korki na ulicy, był szok, było troszkę takie no, specyficzne emocje to wywołało i recenzenci mówią, że, czy obserwatorzy tamtej epoki, że to było takie wydarzenie, które już pozwoliło ludziom odciąć się od wojny. Takie bardzo, bardzo symboliczne. Też szypr właśnie. Perfumy z 1946 rok, Jean Carl, perfumiarz. No cóż, po prostu powiedzą Wam, że szypr. No to jest taki szypr ocieplony nutami, powiedziałabym, skórzanymi, owocowymi, coś podobnego do La Femme Rochasa. No i kolejnymi bardzo ważnymi perfumami to są perfumy Diora. 47 rok, Dior wprowadza perfumy Miss Dior. Tu mam od widza wintażowy, świetny flakonik. Bardzo Pani za ten flakonik dziękuję. Tak wygląda jeden ze starszych flakoników Miss Dior. I to są absolutnie fascynujące perfumy. I chciałabym, żeby w sprzedaży pozostały jak najdłużej, ponieważ były, mówiąc dzisiaj niepoprawnym, ale modnym językiem, dedykowane siostrze Diora. Zaraz opowiem więcej. Dzisiaj flakonik mniej więcej wygląda tak, przy czym pamiętajcie, Miss Dior to jest linia przebogata, najczęściej owocowa albo różana, ale te, których będziecie szukać, które były dedykowane siostrze Diora, nazywają się dzisiaj Miss Dior L'Original. L'Original. Także szukajcie tych. Też szypr dwóch perfumiarzy. Jean Carl, czyli ten sam pan, który pracował nad Ma Griffe Carvena, oraz Paul Vacher. Takich dwóch perfumiarzy miało pracować nad tymi perfumami. To jest już taki szypr, w którym jest mniej tych nut gładkich, takich zamszowo-brzoskwiniowych. Tu jest więcej już w stronę kwiatów, takich nut, taka powiedzmy tak destynacja perfumowa idzie właśnie w tym kierunku kwiatowo, mech dębowy. O, to jest podstawa akordu tego tak zwanego starego akordu szyprowego, czyli nuty kwiatowe kontra nuty takie cierpkie, męskie w zasadzie. No i z tego kontrastu każdy, kto powiedzmy perfumiarz coś tam dodał owocowego bądź skórzanego, tworzyła się zupełnie nowa, bardzo, bardzo ciekawa jakość. I dlaczego perfumy Miss Dior zasługują na taką uwagę? Ponieważ Miss Dior, czyli siostra Diora, była niezwykle interesującą osobą.
Kiedy wybuchła wojna, była po prostu bardzo młodą osobą, można powiedzieć dziewczyną. No i w czasie wojny bardzo się wycierpiała i trzeba powiedzieć, że przed wojną też rodzinę nie ominęło wiele tragedii, jak chociażby utrata majątku. No tato po prostu przedobrzył z inwestowaniem, no i zostali praktycznie bez środków do życia, a wcześniej powodziło im się bardzo dobrze. No na pewno trauma była przeogromna. Christian Dior stanął na wysokości zadania, gdzieś tam w środowisku modowym się zahaczył, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli. No i rysując projekty modowe po prostu był w stanie utrzymać siebie i siostrę. No ale wybuchła wojna i siostra niestety ale zaangażowała się w działalność w ruchu oporu. I to też ciekawa historia, zakochała się w żonatym mężczyźnie, czyli miłość, no, państwo byli katolikami, tak, ten pan, jak i siostra Diora, więc tutaj w ogóle jakieś rozwody, jakieś spełnienie nie wchodziło w grę w tym związku, taka miłość nieszczęśliwa, więc myślę, że tak zaangażowała się z tych emocji w działalność w ruchu oporu i podobno informacje, które pozyskiwała, były bezcenne. Ale to było tym gorzej dla niej, bo w końcu ją namierzyli, złapali. Praktycznie 10 dni przed wyzwoleniem Paryża została uwięziona, torturowana, ponieważ nie wydała nikogo, została zesłana do obozów i została taka informacja po latach, że na skutek tych tortur no, nie mogła mieć dzieci. Co tam się działo? No tak zostało dość enigmatycznie to opowiedziane. Może zresztą niech tak zostanie. Ale to nie koniec, bo Christian Dior zmarł stosunkowo młodo, w wieku 50 lat, a Catherine Dior zmarła no, w latach 90., w każdym razie miała 90 lat, całkiem niedawno. Jeśli spojrzymy na historię, powiedzmy tych perfum, które tu są. Dożyła sędziwego wieku, mieszkała w Prowansji i właśnie po tych traumatycznych przeżyciach wojennych wróciła do miejsc, gdzie się wychowywała jako dziecko, gdzie spędzała wakacje w Prowansji. Tam zajmowała się ogrodem, uprawą kwiatów. Była to dla niej taka terapia, zajmowała się tymi kwiatami, dostarczała je bratu do firmy. No, prowadziła spokojne sielskie życie na południu Francji i znana była z tego, że jak zobaczyła auto albo na niemieckich rejestracjach, albo w ogóle niemieckie auto, bardzo się denerwowała i tam gdzieś w tej Prowansji, kto przyjechał tam właśnie takim samochodem, to mógł się spotkać z niemiłą reakcją z ich strony. No, nie ma się co dziwić, jest to absolutnie zrozumiałe. Także jak będziecie w perfumarii, powąchajcie Miss Dior. Flakonik mniej więcej wygląda tak. Może kupicie flakonik. Niech legenda tej niezwykłej osoby, tak walecznej, niech pozostanie z nami jak najdłużej. No i ostatnie perfumy, które chcę Wam dzisiaj pokazać, to są perfumy, które zapewne wiecie, że one mają taki pacyfistyczny wydźwięk, powstały po wojnie, 48 rok, L'air du temps. Można tą nazwę przetłumaczyć. Zobaczcie, tu są takie dwa gołąbki. To jest współczesna edycja flakonu. Tak wygląda.
No, gołąbki pokoju. I takie właśnie miały być te perfumy. Nina Ricci chciała stworzyć coś, co jest absolutnym zaprzeczeniem czasów wojny. No i chyba się udało. To jest po prostu bukiet kwiatowy. Tutaj nie ma takich trudnych, skomplikowanych nut, jak w tych wszystkich perfumach szyprowych. Tylko to jest jak na lata 40. radość we flakonie. Francis Fabron zrobił te perfumy. Czy François? François Fabron, perfumiarz. I jest to po prostu bogaty miks kwiatowy. Tu są kwiaty w połączeniu też trochę z nutami pieprzu, ale przede wszystkim to były też perfumy nowatorskie. Zawierały jakiś rodzaj salicylanów, tak się ta substancja nazywała, i dawały tym kwiatom świeżość. I zapewne wielu z Was wie, że przepis na sukces perfumowy to jest po prostu zrobić perfumy świeże. Tak też zrobiła Coco Chanel, robiąc piątkę, ale dzisiaj to już wygląda inaczej. No i teraz pokażę Wam ten L'air du Temps, starsze edycje. Szczęśliwie mam od perfumowej dobrej wróżki taki flakonik. No jest tego trochę. Słuchajcie, tak też wyglądały. Mam też jeden flakonik, będę musiała do L'air du Temps wrócić. Taki plastikowy, biały. A gdzie on jest? No muszę poszukać. A nawet taki z lat 90. Taka edycja. Tu Wam pokażę tak zwany flanker, czyli zobaczycie taki biały nalot na dnie. To nie jest nic zepsutego, nieświeżego, tylko to jest po prostu taka edycja. To jest chyba L'air du Temps L'air. Nie, to jest po prostu L'air Nina Ricci. Taka współczesna edycja. Myślę, że jak spojrzycie na flakoniki Niny Ricci, to tam po prostu tych edycji L'air du Temps będzie kilkadziesiąt, no a to lata 90., zobaczcie, to już zupełna jakaś taka próba odejścia od tego pierwszego flakonu w stronę czegoś no takiego bardzo dziwnego, ale dziś ten jakby motyw skrzydła jest obecny. Ale muszę Wam powiedzieć, że pierwszy flakonik L'air du Temps Niny Ricci po prostu był wprost takim flakonikiem, jakie dzisiaj są w pewnych perfumach Lalique'a, bo właśnie René Lalique zrobił flakoniki dla Niny Ricci. I zobaczcie, ten tutaj flakonik to jest pierwszy flakonik L'air du Temps Niny Ricci. Na pewno dobrze Wam znany, gdzieś tam ludzie pokazują w internetach ten flakonik Soleil marki Lalique, ale to jest właśnie reedycja, można powiedzieć, legendarnych perfum. No, w sumie dobrze, że zmienili w mojej opinii flakon, bo te gołąbki są naprawdę wspaniałe, symboliczne. Może jeszcze tylko dodam, że ten dziwny korek to są właśnie dwa gołąbki. Tutaj nie ma nic przypadkowego. No to są takie najbardziej znane, rozpoznawalne flakoniki perfum. No oczywiście mogę jeszcze dodać, że po II wojnie światowej powstały perfumy we flakoniku przypominającym kanister na paliwo, czyli takie coś takiego jak my znamy, po prostu metalowy, prostokątny. To jest zdjęcie tego kanisterka. No gdzieś tam na eBayach ten flakon jest dostępny. To była taka marka, która może nie jest już dzisiaj w ogóle znana. My Jerrycan, perfumy Faela.
Wcześniej kanistry na paliwo były okrągłe, były takimi bańkami. No myślę, że w tym się kryje jakaś taka też fascynacja, podziw dla no, pewnych pomysłów, rozwiązań wojennych Niemców. No i może jeszcze warto dodać, że dosłownie tydzień temu czy dwa na profilu Francisa Kurkdjiana znalazła się taka informacja, że w której on pyta ludzi obserwujących go, z czym się kojarzy pokój, zapach pokoju. Także ludzie są aktywni, piszą, kto wie, czy jakieś perfumy nie powstaną dla zamknięcia tych strasznych wydarzeń, które teraz mają miejsce tak blisko nas. No wszystko to jest bardzo ciekawe, smutne. Powiedzcie, jak uważacie, czy to jest marketing, czy nie. A jeśli marketing, to co o nim sądzicie? Czy jest stosowny, czy nie? Bo ja nie wiem, ja mam mieszane uczucie. Ja nawet miałam mieszane uczucia, się zastanawiałam, czy robić ten film. Jak on ma wyglądać, jak mam mówić, czy mam mówić głosem za smutnym, takim po prostu przygnębionym i poszerzać jakby tą strefę tego smutku. Ale też jakaś taka nadmierna wesołkowatość w tej sytuacji, no trudne tematy. No chyba taka byłaby dziwna, no trudny to jest temat, ale no gwoli takiej informacji, porządkowaniu pewnych trendów, no to muszę powiedzieć, że rzeczywiście wojna, czy wszystkie takie wydarzenia o charakterze wojennym, rewolucje, to wszystko niesamowicie napędzało perfumy zawsze. Uff, no cóż, pewnie przeżylibyśmy bez niektórych perfum, byle tylko tych wojen nie było, ja tak myślę. Ale co będzie, czas pokaże, czas może przyniesie jakieś rozwiązania perfumowe. Przede wszystkim ono oczywiście, to tak naprawdę nie chodzi o perfumy, tylko pewne zmiany w świadomości, w sposobie bycia. No. Może to też jest jakaś forma zareagowania na traumę, odtraumatyzowania społeczeństwa. Być może tak, dlatego być może takie L'air du Temps czy Ma Griffe tak po prostu dobrze się odnalazło na rynku i po dziś dzień są w sprzedaży. No, podobnie jak Miss Dior, Femme Rochasa, także to są takie hity sprzedażowe i bardzo ważne perfumy. Dziękuję za uwagę, za wspólnie spędzony czas przy tym trudnym temacie. Wszystkiego pachnącego, pa pa.